O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Zapraszam Was na piątkowy kącik szachowy, gdzie bliżej przyjrzymy się pięknej, nietuzinkowej, romantycznej partii z roku tysiąc dziewięćset piętnastego, która miała miejsce w Londynie. A propos, ostatnio byłem na randce, słuchajcie, w parku. Nie, nie w Londynie. <laughs> E, a propos romantyzmu oczywiście. No i dziewucha pyta mnie, ty jesteś romantykiem? Ja mówię, słuchaj, w moim krwiobiegu płyną partie Michała Tala. Lubię poświęcać jakość za inicjatywę, if you know what I mean. Gra bez roszady, ostre dymy, saknięcia, to jest to, co lubię. Zresztą widziałaś mój kanał? No i ona wtedy wchodzi mi w pół słowa i mówi, że zostawiła wodę na gazie, ale mieszka niedaleko i zaraz wraca. <laughs> W porządku, odpalę sobie Puzzle Rush na telefonie i poczekam. Fajna pogoda. No i tak robię te zadanka, doszedłem do czterdziestego szóstego i mówię, kurde balans, chyba mnie wystawiła. No ale nie szkodzi, przynajmniej zadanka dobrze poszły, więc jest jakaś rekompensata za ten wypad. Dobra, wracamy, moi drodzy, do szachowych tematów. Henry Ernest Atkins kontra Herbert Levy Jacobs. Brzmi, jakby grało sześciu typa, ale nie dajcie się zwieść. Henry Ernest Atkins, mistrz szachowy dziewięciokrotny, w ogóle mistrz Wielkiej Brytanii. To robi wrażenie. Jego rywalem jest również mistrz szachowy Herbert Levy Jacobs. Okej. Kawka, herbatka w dłoń a propos Jacobsa, Jacobsa i jedziemy. Atkins rozpoczyna partię ruchem E cztery, na co mamy pięć D cztery, gambit duński północny, zwany centralny, moi drodzy. Wciągamy rywala w swoją gierkę. Strzał, B N, strzał. Ideą gambitu jest to, żeby wciągnąć rywala na swoje podwórko, kiedy on bawi się w swoistego Pacmana, my się rozwijamy, atakujemy punkt F siedem, często jeszcze łapiemy króla za ucho przed roszadą, czy to w gambicie królewskim, czy to w centralnym, to są właśnie podobne idee. Goniec C cztery z prowokacją, żeby bić na B dwa. I to nie jest żaden błąd, tak można, tylko zwróćcie uwagę na fakt, jaką aktywnością dysponuje biały. Oczywiście za cenę dwóch pionów. Jeżeli gracie tu pierwszy raz czarnymi, to pewnie macie w łeb. Ale jak znacie teorię i troszeczkę w szaszki mącicie, na czeskomach, chociażby i, no to wiecie, że goniec B cztery z szaszkiem, poskoczek C trzy, skoczek F sześć, jesteście już rozwinięci na tym skrzydle. Można rolować D sześć, D pięć w planie. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli wam załadują E pięć, no to D pięć kontrujemy. To bardzo często wchodzi na różne, na różne ustawienia. Typu właśnie cztery, pięć. I czarne są ok. Oczywiście jeszcze tam dalej to wszystko leci. Nie będziemy się zagłębiać, ze względu na to, że tutaj poszło, moi drodzy, skoczek F sześć. O, w ruchu czwartym. Pozwalając na taki strzał. Tylko że biały zaskakuje publiczność i gra skoczek F trzy. Co? Kolejnego pionka oddaje? Tak, on lubi coś oddawać. Jest trzy piony do tyłu. Henry Ernest Atkins. No okej. Ale ma roszadę. I to jest dużo. Ma jakby nie było trzy figury, zaraz cztery w grze. To jest kwestia odbicia. No i król, król, król stoi tutaj. Mhm. Skoczek D sześć odszedł z tej linii i tempo. Jeśli wieża czek, to pewnie goniec C siedem. Wiecie, co teraz gra w ogóle <laughs> ten wariat? Jest trzy piony do tyłu, przypominam. Nie odchodzi gońcem, nie wrzuca szaszka.
Tylko odbija sobie pionka. Czy on zapomniał o gońcu na C cztery? Nie, nie zapomniał. To jest poświęcenie swoiste, kurde, balans. Skoczek bije C cztery, wieża jeden check. On jest gońca i dwa piony do tyłu, ale ma masę figur w grze. Co za tym idzie, król jest, moi drodzy, słabiutki. Jedyna zasłona logiczna to goniec C siedem i skoczek D pięć. Idea jest taka, żeby dociskać związaną figurę, czym się da. Jeszcze goniec oczywiście na G pięć zaraz zechce przyjść, a ten skoczek taki być może spisany na straty. Ale czarny z zimną krwią się rozwija, broniąc oczywiście słabego punktu E siedem. Goniec G pięć, bić nie można, przypominam o związaniu. F sześć. Never play F sześć, mówił Ben Feingold, ale tutaj akurat F sześć jest uzasadnione. Wieża na C. Co? Znowu oddajesz figury? On w ogóle nie szanuje tych bierek, ja nie wiem. Czarne się wydygały i nie wzięły. A mogły, mogły wybić po prostu na G pięć, oddać skoczka na C cztery i pójść w roladę. No, licząc się z tym, że będzie wyłączenie obrońcy tego gościa, czyli bęc, bęc, poleci z szaszkiem, ale król H osiem i tyle. Nawet jeśli wymienicie hetmany, zabijecie tu z groźbą wideł, bo to była linia, którą być może liczyli, to okazuje się, że moi drodzy, teraz gramy wieżą gdzieś tam na F osiem i pozycja się trzyma. Czarne są lepsze, ale tylko i wyłącznie w tej, w tej redakcji. No ale przy zdrowych zmysłach może nikt by nie zabił tutaj, tylko pobroniłby tego skoczka, na przykład ruchem B pięć, co jest logiczne. Tak poszło w partii. I widzicie, co gra teraz Henry? Nie odchodzi gońcem, a mógł. Nie naciska na obrońcę tego gościa, a mógł. Tylko wybija tutaj, oddając jakość. Czy ten gościu ma chorobę Michała Tala i te sprawy? Jak czegoś nie saknie, to chory, wiecie, gorączka, wymioty, kaszel. Ha. No nie wiem, no oddał jakość. W ogóle jest siedem punktów do tyłu, jakby nie było. siedem punktów jest do tyłu. Człowieku. No. On ma dwa piony straty i wieżę. <laughs> No ale wiadomo, kwestia króla. Bezpieczeństwo króla jest priorytetem absolutnym. I tutaj ładuje ruch, który jest niesamowity. Niesamowite posunięcie. Skoczek E pięć. Naciśnięcie na obrońcę tego pola, moi drodzy. Okazuje się, że to jest podejście pod bicie. Zarówno goniec wisi, skoczek wisi, jak i tak naprawdę można to też odbić skoczkiem. Czyli są raz, dwa, trzy opcje odbicia. I teraz zastanówcie się z kawką, herbatką, która jest najlepsza. Która jest najlepsza? Najlepsza nie jest żadna. Można zagrać król F osiem i to serio, Patrycjusza, albo roladę. I pozwolić na bicie na E siedem po prostu. Dać odbić materiał, wiecie o co chodzi. Skoro rywal tyle oddał, to dajmy mu troszeczkę odbić, ale się zabezpieczmy. Ogólnie rzecz biorąc, te, te bicia, Benz i Benz też były spoko. Zaraz wam pokażę. Załóżmy, że przyjmujemy, przyjmujemy tego skoczka. No to prawdopodobnie bicie na E siedem skoczkiem Benz, a w tym momencie skoczek i wieża. To wszystko jest dociśnięte. Być może to liczył i nie chciał stać na związaniu, ale roszada. Oddamy tu spokojnie. Wieża jest podbiciem, jeżeli e, goniec odejdzie z biciem wieży na F osiem.
I ta pozycja się trzyma. Również jeśli by to pobił po tym takim dziwnym, dzikim manewrze skoczek E pięć skoczkiem. Gdy prawdopodobnie wieża bije, to są najlepsze linie. Bierzemy wieżę tutaj czarnymi i teraz strzał. No jest po hetmanie, z tym, że strzał, strzał, strzał i się okazuje, że hetman gra na dwie wieże i gońca nagle. Oczywiście to jest trudna gra, bo ta strona jest lepsza, która jest w stanie zaatakować króla. Czarne ciężko, ale jednak materiału mają sporo. No ale nie chciał grać takiej końcówki. Z dziewięciokrotnym mistrzem Wielkiej Brytanii grał, no. On zabił gońca na G pięć. Z tych trzech opcji, czterech, roszada, pięciu opcji, no bo jeszcze król F osiem, wybrał najgorszą. Dlaczego? No właśnie i to jest pytanie do was. Dlaczego najgorszą? Co tu nie gra? No, never play F six, Ben Finegold. No, pije szejka i przewraca oczami. Hetman H pięć check. A właśnie, są dziury, jest przeciąg, moi drodzy. No niestety, król tutaj to checkmate in one, więc G sześć trzeba grać. No ale po G sześć leci tutaj. Ale jeszcze nie teraz. Skoczek F sześć najpierw. What the hey? Dokładnie tak. Wchodzimy z szachem i otwieramy linię. I teraz skoczek na G sześć z szachem. Wieża szachuje, moi drodzy. No nie ma zbyt wielu dobrych opcji. Hetman E siedem mógłby się zasłonić. Hetman E siedem poszedł w partię. Oczywiście gońcem też się można zasłonić, tylko że wtedy kończy się to matem. Moi drodzy, mam bęc. No i niestety król F osiem, hetman F siedem, checkmate, więc trzeba zrobić miejsce dla króla. Stąd też zasłona hetmanem. No tak, tylko to podejście pod skoka. Coś trzeba zwrócić. Wieża bije, moi drodzy, E siedem, goniec bije siedem i skoczek E pięć, check. On już tu był, tylko on otwiera teraz hetmana. Coś niesamowitego. Król ma dwie opcje, F osiem oczywiście, hetman F siedem checkmate i król na D osiem. I to jest ustawienie, które znacie. To jest ustawienie, o którym niejednokrotnie mówiłem. To jest mat Beniowskiego, zduszony w E cztery. Tak, to jest to. Ha, kurde bele. Cały zestaw oddał chłopina. Został w ogóle tylko i wyłącznie z hetmanem i skoczkiem. No ale co to ma za znaczenie? To jest przewaga tylko i wyłącznie na papierze, człowieku. Skoczek F siedem check, król musi ustawić się pod armatę i teraz skoczkiem gramy na D sześć z podwójnym szachem, żeby po król, moi drodzy, no tutaj oczywiście to mat, żeby po król D osiem można było saknąć hetmana, którego nie można bić królem, tylko trzeba bić wieżą, a co za tym idzie, pole F siedem jest dostępne dla skoka. Bęc, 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 what the fuck? Zdjęcie i na ścianę, zdjęcie i na ścianę tej, tego mata. Dwudzieste drugie posunięcie. Szach i mat. siedemnaście punktów do przodu jest czarny. Sam skoczek, człowieku. Wszystko oddał. Całą armię, nie? Piękniejszej partii dzisiaj nie zobaczyta, ja wam mówię. No gdzie to? Chłopie, ależ upokorzenie. A wystarczyło wcześniej zabić. Wszystko inne zagrać, tylko nie bicie na G pięć. Kurde bele. Wow. Wow. No dobra, dziękuję za uwagę. Miłego weekendu, trzymajcie się.